Dzień dobry, witam serdecznie w mojej kuchni i zapraszam do wspólnego gotowania. Dzisiaj proponuję przygotowanie pysznej sałatki ze śledzi w sosie śmietanowo-majonezowym z porem i groszkiem. Jest naprawdę bardzo smaczna, doskonale nadaje się na przykład na wigilię bądź na inną imprezę. Do przygotowania tej sałatki będę potrzebować 400 do 500 gramów filetów śledziowych a'la matjas, 2 jajka ugotowane na twardo, około 80 gramów białej części pora, pół puszki groszku zielonego, kilka paseczków papryki konserwowej, trochę szczypiorku do posypania, 1,5 do 2 łyżek majonezu, 1,5 do 2 łyżek śmietany, do przyprawienia musztarda, sól i pieprz. Filety na razie odstawiam na bok. Groszek przesypuję do miseczki. Zostawiam trochę groszku do przybrania i dodaję około 2 łyżek majonezu. Dodaję 2 pełne łyżki śmietany, można dodać trochę mniej. Lekko przyprawiam solą i pieprzem, ale ostatecznie jeszcze będę przyprawiać na koniec, tuż przed wymieszaniem z filetami. I blenduję groszek ze śmietaną i majonezem na gładką masę. Groszek mam już zblendowany. Teraz pokroję pora. Najpierw przekrawam pora wzdłuż na ćwiartki, a następnie kroję na cieniutkie paseczki. Pokrojonego pora wypłukam na sitku. Po wypłukaniu pora zalewam dobrze ciepłą wodą, nie wrzącą, ale taką dobrze ciepłą. I zostawiam na kilka minut. Dzięki temu por straci swój ostry smak. Po kilku minutach odsączam pora na sitku. Odciskam łyżką i dodaję do sosu. Jajka kroję w kostkę i również dodaję do sosu. Przyprawiam sos do smaku musztardą, solą i pieprzem. Sos mam już gotowy. Filety śledziowe pokroiłam w kawałki o boku około 2 cm. Kilka pasków zostawiłam dłuższych, będą mi potrzebne do przybrania. Mniejsze kawałki przekładam do sosu i mieszam. Sałatka ze śledzia jest już gotowa do podania. Pyszna i delikatna sałatka ze śledzi w sosie śmietanowo-majonezowym z porem i groszkiem. Jest naprawdę bardzo smaczna. Sos jest delikatny, niezbyt ostry. Doskonała zarówno na Wigilię, jak również na inne imprezy. Serdecznie polecam. Dziękuję za oglądanie mojego filmu. Zapraszam na następny. Do zobaczenia.